Witam w dzisiejszym odcinku bardzo bardzo serdecznie wszystkich, którzy postanowili tutaj na niego wejść. O. No, <gryw> tak chyba zapomniałem, hasła klucz. E, przepraszam bardzo serdecznie. Każdemu się zdarzyć, ludźmi, e, dzisiaj Jack pocik. wiadomo, Wiadomo, skiny dla widzów. E, rozdamy coś z tego poprzedniego odcinka. I postaramy się jakąś kostkę wrzucić tutaj do prezentów. Jeszcze jedną bo już ósmy dzień, dziesiąty dzień bez rozlosowania. A tutaj już 8 dni, więc postaram się coś dorzucić do puli. No, także cały czas dostępne kostki z kodem zony, właśnie w tym miejscu. 10% bonusu i darmowe 2 złote 10 groszy do doładowania. A za 2 złote i 10 groszy, jeśli jesteś nowym użytkownikiem, możesz sobie Indirect Case'a otworzyć. I cyk, Trigger dyscyplina ci wypada za 2,31. Ty mówisz wow i dokładasz do tego jeszcze Daily Case'a darmowego Wypada ci Sąd Dune. I mówisz Wow! I chłopy, masz już prawie 250. Zobacz jaki biznesmen. Dobra, kinek z odcinka. E, chyba nie było hasła klucz. Przepraszam Was za to. Ostatnio cały czas e, krupyło. kopił adres. Cyk, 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 cyk. Na streamie mówiłem, że hasło klucz to będzie, że ktoś się upomniał, że nie było hasła klucz. Ale sobie. Ja dało z wernetewka. Ostatnie 7 minut odcinka, serio chore. Coś się tam z dźwiękiem kujowo zrenderowało. A faktycznie mogło nie być hasła klucz. Dobra. Rozdam po prostu. Paski niesamowite. Jaki niesamowicie dobry odcinek. Dobra. Proszę bardzo, dodatek. Dobra, mamy przygotowane. Zamknąć. Zamknąć. I możemy przechodzić do odcinka. Kurczę, kuszą mnie bitewki takie jak ostatnio. Mega fajnie się na to patrzy. Przynajmniej mi. Ale sobie tutaj przejrzymy. Przejrzymy sobie coś nowego. Feverkessie. Interesuje Breakout Lunar. Auto, autotronic, nowe autotronik, nowe auto. To może ten emerald byśmy spróbowali. 3% szans. To jest. Może takie pojedyncze strzały. Dobra, knife case na start. 7 sztuk. Albo 5 kur, już niech będzie. A czekaj, jak to to jest tutaj. A weszli mu dobitki. Może jakiś youtuber. Jakiś youtuber. Dodam do nazwy odcinka. Bajonecik. No to to już jest kapliczka. Jeśli chodzi o itemek na start. Nigdy nie miałem tych kos. Szczerze wam powiem, nigdy ich nie miałem. Widziałem je, jak ludzie mają, też tylko kilka razy. To jest tak rzadki nóż. No ale nie dziwię się, on nie jest za bardzo atrakcyjny. U-kukri, kukri. kukri. To Blue Steel, proszę bardzo, ty 1066. Z budżetowych kos uważam, że Kukri jest yy, topkom. Wrzucę go. Wrzucę go, żeby ktoś się przekonał. Bo naprawdę ten nóż Blue Steel Battle Skirt, on jest taki fajny, cały czarny. To będzie nożyk, ale muszę najpierw wygrać. Tego chyba nie wrzucę. A może teraz jeszcze jakieś zaskoczenie i M9. O, może. Chyba. fajne są ja sobie wypłaciłem, teraz jeszcze w ogóle nie grałem ale wypłaciłem sobie Kukri'ego fade'a. fajną ma tą animację wyciąganie i ten pierwszy inspekt jak ładnie połączysz to naprawdę bardzo dobre combo wychodzi Takim powyżej Mitieru bym powiedział, powyżej mid -tieru kosy jest, ale to jeszcze nie jest ten najfajniejszy nożyk ale jeśli chodzi o animację to Daję radę, daję radę. Mm, mi się podoba, osobiście. Fajnie, jakby jakieś nowe koski teraz wymyślili. Jak nie mają pomysłu, to mogą do mnie napisać e-maila. Ja postaram się coś tam załatwić. Dobra, jeden taki, garnów leci. O, taki może jeszcze nie. Lowsy zapakujemy dwa razy. I underdog. Underdog na dwie osoby. Myślałem, że to jest więcej warta Ah ja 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 Kurwa jebana No nie fajnie to wyszło Dobra Ostatnio all Starsik nas uratował 10 10 all Starsów. 10 all Starsów. 20 dwadzieścia all-starców. Szaret cztery. Kurwa, ostatnio te Titany tutaj dobrze leciały. To nie ma co mówić, że nie. Samu oczywiście. Mamy Alexa i Emili. Ten szaret dałem, bo to ważne w tej bitce. pierwsza spalona. I to dość ostro. No, jest Fanatik, Jest Hellraisers. Polo. Columbus MLG. Kurczę, naklejki to jest. Ach, coś pięknego. Szkoda, że już, właśnie te nowe stickery, to co ostatnio. a Titanic Holo 2.15. Szkoda, że te nowe stickery nie wychodzą takie ładne jak te kurwa, na przykład z Katowic 2.14. Nie wierzę. Początek CS-a, a wtedy były najlepsze naklejki. Nie chodzi tu o to, że teraz jest cena yy, największa tych naklejek. Dlatego one są najfajniejsze One po prostu są dojebane One po prostu są dojebane pięknego. Kolejny Titan Kurwa Średnio to oddaję, jeśli mam być szczery Bardzo średnio Na ten moment Jeśli widzę moich sojuszników Z tymi dropami, które mają To popłyniemy tutaj ostro Popłyniemy tutaj ostro By mi ledwo na razie oddało Jak ja bym wygrał to Jakby to nie był szaret Dobrze, Nawi. Nawi delikatna jeszcze podbitka Ten gość tak zaciąga w dół Jezu, Alex Titan Hollow, Titan Hollow Titan Hollow Aj, Jest, ale nie hollow W sensie jest, ale nie ten, który mi A tutaj nie leci hollow Tylko papier jeszcze, jeszcze taki strzał. O, jest, jest jeden Titan wyleciał. Nie zauważyłem nawet zwykły Katowicej. Ostatni teraz tutaj do Alexa Jeszcze jeden powinien trafić, niestety. Kurwa, brynza. 21 z 24. Kurwa, a powiem wam, że było. Była bryndza. Była bryndza. Była bryndza. Jeszcze raz. Kurwa, jeszcze raz. jest dobra przebitka. Bo case jest za tysiąc. 1000... Wiadomo, że to jest jakoś dobrze zrobione liczone tam, ale szansa na, chociaż ona jest 2,32, 2, to nie, to nie jest duża szansa, było 4 coś. Steampunka musimy, steampunk, steampunk na 20, o kurwa, steampunka na 20 zrobimy, z szaredem, bo tam jest naprawdę duża szansa na tego nighta. Tam jest duża szansa na Naita. To tu mamy. Yy, tutaj, tutaj też mamy Fanatic. Kurczę, Te też mi się tak podobają z takim. Pszt, linią. Wspokojnie. Te nowe naklejki mają taki problem. że tutaj zobaczcie. Macie na przykład Katowice. takie fajne, Nie ma żadnego tła pod tym. A tutaj Sztokholm i kurwa jakiś zameczek. Tu na przykład To, to w ogóle nie widać, co to jest. Nie... O, o, papier, papier, Titan. Jest, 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 jest. Jest, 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 Ładnie, jeszcze dużo zostało, jest na pewno le lepiej niż było wcześniej. Bo Alex nie ma kurwa 2K. Astra o oh, Stralis Foil Atlanta. Piękny sticker. Piękny sticker swego czasu miałem crafta takiego. Na AWP Redlineie. Kosmos. Teraz sticker, no jest sporo, bardzo krótkie, ale to już jest taki, Przyje przyjemnie się gra tak, taką snajpereczką, przyjemnie naprawdę się gra. Dobra, dwa razy jeszcze fanatic, jeszcze z... dwa papierki titan, dwa papierki titan. Dwa papierki titan, dwa papierki titan, niestety, ale teraz już jeden na pewno wyleci. Kurwa, prawo przyciągania nie zadziałało. Ale też nie najgorzej. No, mogło być lepiej, ale kurwa, no. Steampunk. Steampunk, gdzie Tylko tysiąc? Co ty gadasz? Co ty gadasz? Szaret, cztery, pyk. Może teraz Aleksandr coś dropnie. Zaufamy mu. Rosco co też czasem ma dobrą formę. Tu zobaczcie, knight 16K i 4% szans jest na niego. Innych itemów nie pamiętam, ale... Chyba tylko ten Knight tu jest taki dobry. Ale 4% 20, no to by tak z 4 musiały polecieć minimum. Koska Lorfalho, minimal wear, 1300. No średnio, a! Kurwa tam przeleciał już Najik. 15 to. W ogóle na Steamie mam dwa Cobblestone'y Tak kurwa mam takie wahania, czy je kiedyś otworzyć czy kiedyś je po prostu sprzedać albo trzymać je kurwa, żeby to już były ostatnie Cobblestone'y na rynku i niech będzie hasło klucz Cobblestone Cobblestone Myślałem może na jakieś urodziny, może na jakąś specjalną okazję zrobić streamka. No, ale to takie o... o dwa nighty. Dobrze. S Specjalny odcinek, żeby otworzyć. Yy... Ale kurwa, no to przecież jeden kolejny. To się bardzo szybko otwiera, więc to też żadna zabawa, żeby coś z tego nagrać. Może to w jakiegoś streama po prostu wrzucę. Ale kurwa niby wiesz, że tam nic nie będzie, bo AWP Dragon Lord się trafia chyba raz, kurwa na milion skrzynek. Pamiąteczka, ale jakby się trafiła faktoryniu. ile to jest warte? To jest kurwa kosmos. Więc jeszcze może podtrzymam. Jak to będą ostatnie skrzynki na rynku i bym wtedy otworzył Dragon Lore faktoryniu, ja pierdolę. Trzy najty ogólnie... Kurwa, ogólnie strata. Ajajaj. Aj, aj. Dobra. Podejmiemy ryzyko na ostatnia bitwa. Dwie osoby. Zwykły. Kto teraz dropnął? Kto teraz dropnął? Kto teraz dropnął te... te trzy? Chyba i sam udałem na pierwszego. On teraz nie może dropnąć. Teraz jest jakby trend odwrócony. Czyli ja dropuję Nighty. Kumacie, czacze. Też wiem, że i samo jest mocnym kurwa graczem, co teraz się już pokazało, ale to nie ma znaczenia. Tutaj Nighty głównie robią profit. No ale kurwa, to zaraz. Raz, dwa, trzy. No. Nie wygląda to dobrze. Mogliśmy underdoga jednak. Mówiliśmy Underdoga. Outsiders. Jest! Falchionik, <grymne> okej, okay, lorka. Wiem wam jakąś wrzucić, ale już w tym odcinku nic nie się trafimy. Ale postaram się coś wy wykminić jeszcze. Kurwa, mać niedobrze! Niedobrze i teraz, kurwa, jeszcze ja muszę jednego Night'a na pewno. Nie! A kurwa, już myślałem, że to jest trzeci. To już jest nie do odgarnięcia, ale ja bym musiał jeszcze dwa dropnąć. Trzeci! Ja pierdolę, ale będę dawcą kapitału śmiesznym. Ale będę najgorszym dawcą kapitału świata. Nie skomentuję tego, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, a to nie, bo to jeszcze moje tam przeszły, to trzy były, trzy były, jaja dwa, ja pierdolę, mogłem underdoga grać, no nie, mogłem, no nie ma, nie ma co wdybać, no, kurwa, kolejny odcinek zaczynam od tej bitwy z samym, e, dobra, kodzony, 10% bonusu i darmowe, 2 złote 10 groszy, zł. pamiętajcie, cobblestone, hasło klucz, Dodawajcie komentarzyki. Łapka, subskrypcja będzie mi bardzo miło. Do zgarnięcia cały czas piekoski. Ja tu postaram się pod, po, podrzucić coś jeszcze, żeby to fajnie wyglądało. Dziękuję Wam się za oglądanie.